Witam Państwa. W sklepie spożywczym panuje wielkie poruszenie. Zbliża się weekend superbohaterów, czyli świąteczna zbiórka żywności. Produkty na sklepowych półkach z wielką niecierpliwością czekają na kupujących. Wygląda na to, że mają im coś ważnego do powiedzenia. Spróbuję dowiedzieć się, o co chodzi.
Jestem szynką, smaczną szynką i tak marzę po kryjomu, by na święta był plasterek takiej szynki w każdym domu. W takim domu, co bogaty, także tam, gdzie liczą grosze. Sama jednak tam nie trafię. Pomóż innym, bardzo proszę. Miło będzie takiej szynce spędzić święta przy choince.
Na makowiec dziecko czeka, lecz gdy w domu nie ma mleka, mama nie upiecze ciasta. Pomóż innym. Koniec, basta!
Jajka też by się przydały, by makowiec był wspaniały. Niechaj pachnie każdy kąt, pomyśl o tym w czasie świąt.
Chociaż jestem zwykłym serem, chcę być superbohaterem. Wtedy tylko nim się stanę, gdy do biednych się dostanę.
Idą święta, każdy święta niech pamięta, gdy posiłkiem się podzielisz, innym święta rozweselisz. Już w Andrzejki przed świętami, ze swej torby z zakupami, do koszyka włóż co możesz, wtedy biednym dopomożesz.
I wszystko jasne. Superbohater jest to produkt, który dzięki Państwu może znaleźć się na świątecznym stole ubogich rodzin. Włączmy się w świąteczną zbiórkę żywności. Ze sklepu spożywczego mówiła Barbara Smolińska.
Świąteczna zbiórka żywności da wszystkim wiele radości.